Panie burmistrzu, w ubiegłym tygodniu dokonał Pan podsumowania realizacji strategii rozwoju gminy w dwa tysiące dwudziestym roku w zakresie ochrony środowiska, ładu przestrzennego i rolnictwa. Dziś zapytam o infrastrukturę i budownictwo. Czy może Pan podsumować temat związany z inwestycjami drogowymi na terenie gminy?
W dwa tysiące dwudziestym roku prowadziliśmy sporo inwestycji, w tym kilka drogowych. Rozpoczęta została inwestycja związana z ulicą Zielonogórską, od szeregu lat też oczekiwana i tu postulowana przez mieszkańców. Co prawda termin zakończenia to jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, także jeszcze przez ten rok ta inwestycja będzie cały czas prowadzona. Inwestycją taką też potrzebną, związaną jakby z drogami, to jest szeroki program robiony w, w, przez trzy gminy, wykonywany przez trzy gminy. To są ścieżki rowerowe właśnie w, w gminie Babimost, Kargowa i Zbąszynek. Ten temat został zakończony pod względem inwestycyjnym. Oczywiście tam jeszcze jest kwestia dopuszczenia do eksploatacji tych ścieżek, ale na, na dzisiaj no, zostanie nam praktycznie tylko ścieżka w stronę Zbąszynia kiedyś tam w przyszłości, a tak to mamy całą, wszystkie nasze sołectwa połączone z gminą. Myślę, że taka dosyć tutaj potrzebna była inwestycja i rozpoczęły się również prace przy drugim etapie obwodnicy zachodniej, czyli ulicy Zachodniej Zbąszynka, czyli ten fragment od zakończenia pierwszego etapu, czyli od ulicy no praktycznie Jana Pawła drugiego do ulicy Ogrodowej, także ten fragment jest realizowany w tym roku, również będzie zakończony. Mamy już tam wykonane pewne, praktycznie ten fragment związany z ulicą Ogrodową. Była też, były też wykonywane chodniki właśnie w Dąbrówce Wielkopolskiej i Rogozińcu. No i to są te takie najważniejsze tematy, które w drogach były wykonywane w dwa tysiące dwudziestym roku.
Jakie są plany na ten rok w zakresie remontów i rozbudowy dróg?
Udało nam się pozyskać środki. Praktycznie będziemy tylko te drogi wykonywać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, na które pozyskaliśmy środki unijne czy, czy też zewnętrzne, bo to i z tego programu rozbudowy dróg lokalnych, czyli jakby państwowe środki. Będzie to trzeci, no dokończenie oczywiście drugiego etapu ulicy Zachodniej Zbąszynka, trzeci etap y, wykonania ulicy Zachodniej, jak również realizacji inwestycji w ramach ulicy Sienkie-, Henryka Sienkiewicza, Czesława Miłosza, czyli ten fragment osiedla tego między ulicą Prusa a ulicą Ogrodową również zostanie jak gdyby no tu Te drogi zostaną wykonane i jak już wspomniałem, to oczywiście również zakończenie prac na ulicy Zielonogórskiej w Zbąszynku. Także to jest dosyć duży zakres, bo przypomnę, ten drugi, trzeci etap ulicy Zachodniej i Henryka Sienkiewicza Miłosza to jest ponad pięć milionów złotych, także to są dosyć duże takie wydatki inwestycyjne w drogach również.
Czym kieruje się Pan, decydując o kolejności wykonywanych remontów?
Zawsze jeżeli chodzi o remonty w drogach, czy też nowe inwestycje, zasada była jedna i ona jest niezmienna od szeregu lat, czyli ilością korzystających, czyli tam, gdzie więcej ludzi korzysta, gdzie to, to te zadania są w pierwszej kolejności realizowane. Natomiast w drugiej, tak, gdzie po prostu mniejsza, mniejsza, mniejsze korzystanie z tych, tych dróg, czy chodników, ścieżek, bo to z tym się też wiąże.
Przejdźmy do tematu budownictwa. W ubiegłym roku gmina realizowała szereg ważnych społecznie inwestycji. Czy może Pan o nich opowiedzieć?
W zeszłym roku największą, jeżeli byśmy zaczynali od największej, to jest oczywiście oczyszczalnia ścieków, czyli to ponad, grubo ponad dwadzieścia milionów złotych, którą się udało skończyć. No i myślę, że na kilkanaście, a może i kilkadziesiąt lat uporządkować tą sprawę związaną z oczyszczaniem ścieków. Przypomnę też tym, którzy nie wiedzą, że sprowadzamy ścieki na naszą oczyszczalnię z terenu całej gminy, czyli praktycznie wszystkie nasze miejscowości mają możliwość odprowadzania ścieków kolektorami, oczywiście poprzez przepompownię na oczyszczalnię ścieków. Nie mówię tu o przysiłkach czy naszych osadach, bo oczywiście takiej możliwości tam nie ma i póki co nie będzie. Poza oczywiście programem związanym z budowaniem tych no, urządzeń czy mini oczyszczalni przydomowych i tak dalej, które tutaj będziemy w dalszym ciągu wspierali. Kolejnym zadaniem od szeregu lat oczekiwanym, to szczególnie przez młodszą część naszego społeczeństwa, to jest hala sportowa na obiektach imienia Bogdana Niemca w Zbąszynku, czyli ten, te tereny wzbogaciły się o pełnowymiarową, fajnie, profesjonalnie wykonaną halę, na której, z której, no co prawda teraz COVID utrudnia jakby korzystanie, ale z tego co też widzę, to w pełni żyje poprzez stowarzyszenia i kluby, które tam ćwiczą i prowadzą zajęcia.
Czy w trakcie realizacji inwestycji występowały trudności? Jeśli tak, to jakie?
Praktycznie nie ma inwestycji, żeby jakichś trudności nie było, to na bieżąco staramy się rozwiązywać, czy, czy, czy z nimi się mierzymy. Natomiast tu chcę jeszcze dopowiedzieć, że praktycznie nie realizujemy inwestycji, czy w ostatnim czasie nie realizowaliśmy takich, na które nie uzyskiwaliśmy dofinansowania. Zawsze były realizowane te, gdzie uzyskiwaliśmy dofinansowanie zewnętrzne, nieważne czy środkami krajowymi, czy, czy unijnymi, ale te były realizowane. Natomiast y, trudności to poczynając od tego, że No, projekty, jakie są wykonywane, czy, czy plany nie do końca później sprawdzają się w rzeczywistości. Tu nam się kłania troszkę to, że musimy również projektantów wybierać w procedurach przetargowych, czyli też trafiają nam się nie zawsze sprawdzeni projektanci. Nieraz są to tacy, którzy zaczynają też jako firmy projektowe, niemalże od zera, jeszcze tego doświadczenia nie mają, a więc tam jakieś błędy później się pojawiają. No ale też problemy związane z tym, że, że nam się zmieniały też pewne poglądy w wyniku podpowiedzi przez wykonawcę, przez też no, naszych lokalnych obserwatorów, z których korzystaliśmy, rozbudowując czy zmieniając pewne tam powiedzmy usytuowanie urządzeń chociażby w obiektach. No ale też tak, no, dokumentacja często jest robiona no, zdecydowanie, no, czy jest robiona wcześniej, a w międzyczasie zmienia się i technologia, i materiały, a więc tu to powoduje, że no plus infrastruktura podziemna, która niestety na naszym terenie jest nie do końca rozeznana, szczególnie ta przedwojenna, poniemiecka, jak niektórzy to określają, gdzie później trafiamy na takie niespodzianki, robiąc wykopy czy coś, i trzeba to też na bieżąco jak gdyby usuwać. No i problemy współpracy. No niestety na dzisiaj z naszymi monopolistami energetycznymi, czy to z zakładami gazowniczymi, a już szczególnie z Eneą, tu jest z energetyką jest problem później z przyłączeniem, wykonaniem przyłączeń danych obiektów, podłączeniem tych obiektów do, do sieci energetycznych. Także to są zawsze takie problemy.
Czy tak znaczące inwestycje są bezpieczne dla naszego budżetu?
Staramy się oczywiście wykorzystywać wszystkie możliwości i szanse, te gdzie jest możliwość pozyskiwania środków. Oczywiście musimy mieć na wkład własny, a więc tu co prawda prawnie też są pewne ograniczenia związane z tym, że gmina może się tylko do określonych poziomów zadłużać. Natomiast ja wyznaję tą zasadę, że jeżeli pozyskujemy środki zewnętrzne i mamy możliwość dofinansowania w znacznym procencie inwestycji, to je będziemy realizowali zaciągając kredyty, czyli tu kredytu się pod tym względem nie boję. Oczywiście w rozsądnych granicach, czyli w możliwościach naszej spłaty. Te możliwości mamy dosyć duże na szczęście dzięki wcześniej poczynionym inwestycjom, inwestorom, którzy u nas ulokowali swoją działalność. Natomiast oczywiście nie jest to studnia bez dna. Między innymi przykładem jest, czy, czy będzie też rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, gdzie będziemy się starali troszkę ograniczać te możliwości nasze zaciągania kredytów i raczej będziemy zaczynali ten etap spłaty tego zadłużenia na wcześniej zaciągnięte inwestycje. Natomiast dalej trzymam się tej zasady, że lepiej wziąć kredyt, wybudować czy zrealizować jakieś zadanie. Nasi mieszkańcy z tego zadania korzystają, a my po prostu spłacamy.
Jakie są plany inwestycyjne na ten rok?
W tym zakresie takim Właśnie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to przede wszystkim tam, gdzie pozyskaliśmy środki. Największym takim, jeżeli chodzi o, ale też i spełnieniem pewnego marzenia, mojego przynajmniej, to jest udało nam się pozyskać środki na zaadoptowanie pozostałej części przychodni tej byłej kolejowej przy ulicy Kosieczyńskiej na właśnie takie mieszkania chronione dla naszych osób starszych, samotnych i to będziemy chcieli zrealizować. Jesteśmy na etapie ogłoszenia e, przetargu właśnie na wykonanie tego zadania, adaptacji na te mieszkania. Także to jest taka dosyć fajna. No i te, o których już wcześniej mówiliśmy, czyli drogowe, które kończymy właśnie procedury przetargowe, czyli na ten trzeci etap ulicy Zachodniej, właśnie Sienkiewicza, Czesława Miłosza. Do tego musi być jeszcze dorobiona czy, czy, czy wykonana przed położeniem nawierzchni kanalizacja burzowa, więc to te są jakieś tam, znaczy jakieś no spore koszty, spory wydatek, ale musimy odwodnić ten teren. No i ulica Zielonogórska, czyli to są takie te zamierzenia, które musimy zrealizować. Do tego mamy jeszcze niezrealizowane trzy kotłownie, gdzie już nam się piece centralnego ogrzewania gazowe rozsypały. Jedna w szkole, w przychodni na ulicy Długiej, no i w samym urzędzie. Także to są też te tematy, z którymi będziemy się musieli zmierzyć, a niezależnie od tego oczywiście wykonywanie tych spraw bieżących, czyli łatanie tych przysłowiowych dziur w chodnikach czy w jezdniach, układanie płyt, to, to te zadania oczywiście będą realizowane.
Na dziś to już wszystko. Przy następnej okazji dopytam o kwestie związane z polityką społeczną. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.